Ha, zakładam maskę przed niechcianym wzrokiem, twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć. Muszę nosić ją codziennie parę
Cześć, siemanko, z tej strony SeciaK i dzisiaj wam pokażę jedną stronkę. Mm, nie, to nie jest yy, tak jakby reklama, tylko chciałbym wam polecić, bo naprawdę fajna stronka. Yy, sam już yy, yy, z niej zdobywałem premkę w sumie, bo jest to strona głównie yy, do zbierania tak jakby punktów. Jak widzicie, tu mam siedemnaście punktów. Tutaj mam swoje premium, niestety wam nie pokażę oczywiście mojego hasła. Dobra, tutaj macie tak, po kolei wszystko, nie? Najpierw wam powiem, co to są za nagrody i tak dalej. Pierwsze to jest e, Minecraft Premium i masz dziesięć procent szans, że wyleci ci e, kolejny Minecraft Premium, czyli będziesz miał dwa. Ale niestety tutaj jest zero na bonusie, więc niemożliwe, żeby ci wyleciało. Oczywiście jeśli te e, tutaj dostępne kopie się skończą, e, to będzie to doładowane, doładowywane na tej stronie, także się nie martwcie. E, Origin Account, czyli to jest konto Origin. E, masz dziesięć procent szans na trafienie ogólnie e, Battlefielda. E, I ten ogólnie ten Origin to jest y, takie coś jak Steam, tylko że takie mniej rozwinięte. No, ale w sumie spoko, nie? Tylko to jest strasznie randomowe, jakie gry będą na tym koncie. E, Random Steam Key, czyli jakiś tam, jakaś tam losowa rzecz na Steamie, czy coś takiego. Tutaj jest dziesięć procent szans też, więc macie jeszcze czterdzieści cztery tutaj e, dostępnych bonusy, więc bonusów, więc da się trafić. I tutaj są konta do Lola na serwer E U West i na N A. Także spoczko. Ogólnie jak tutaj się zbiera punkty, pewnie zapytacie. Mm, tutaj macie swój link i możecie go wykorzystywać jako reflink, więc jakbyście mogli, to wbijcie z tego reflinka, będę wam bardzo wdzięczny. I zaraz wam pokażę, jak ogólnie ten cały proces przebiega, chociaż ja pewnie na razie nie mogę sobie zabrać punktu, tak, dopiero za dwie godziny mogę. Bo punkty te można odbierać dopiero co dwadzieścia cztery godziny i dostaje się po jednym punkcie oczywiście. E, także to jest bardzo spoczko. Tutaj jest e, Redeem Promotion Key, nie wiem, co to jest zbytnio.
Na jakiegoś Facebooka, jakieś, nie wiem, chyba na giveawaye. Yy, ogólnie są tutaj też weekly giveawaye, tygodniowe. Mm, no teraz jest na G T A pięć. I od razu mówię, że ta strona nie oszukuje, to nie jest żaden fake. E, sobie pewnie pomyślicie, e, jak to by mógł nie być fake, ja-, jak oni na tym niby zarabiają. A zarabiają na tym tak, że jak się wejdzie tutaj w ten link, e, FreeGG, to wyświetli wam się, mm, e, reklamy po prostu, tak jakby strona będzie z reklamami i tam będziecie musieli kliknąć get link, więc jak zrobicie to dla mnie, to będzie bardzo spoko, dostanę po jednym punkcie, jeśli to zrobicie. A jest, e, potrzebne trzydzieści punktów, żeby to zdobyć, więc jakbyście chcieli samemu zdobywać te punkty, to w miesiąc byście mieli Minecrafta Premium. Jak dla mnie zamiast wydawać sto złotych, to opłaca się to robić. Nie wiem jak wy. Oczywiście, e, niektóre konta mogą być, e, trochę z-, zrąbane, bo, że tak powiem, bo są tam, e, pytania na e-mail, bo się zalogowałeś z innego komputera, lecz, e, jak ja na moim drugim, e, Minecrafcie Premium, którego dostałem z tej strony, e, nie miałem tych pytań, więc to jest, e, losowe, czy będziecie mieli te pytania, a jak nie zna-, nie będziecie m-, jak będziecie mieli te pytania, to niestety nie będziecie mogli zmienić skina ani zmienić niku. Ale będziecie mogli się zalogować na premkę na Minecrafcie i będziecie mogli sobie wbijać na serwery premium i będziecie mieli skina, jakiego ta osoba miała ostatnio ustawione, bo nie wiem, jak oni zdobywają te premki, oczywiście, nie wiem, jakieś, ale to są jacyś chorzy ludzie, ale dobra. Tu ogólnie na stronie macie kontakt, możecie napisać, yy, na e-mail. Mi strona odpisała z tym problemem w ciągu tygodnia, coś takiego, więc nie jest to jakieś najszybsze, ale... O, tutaj macie jeszcze tak, takie wytłumaczenie, to, to, to wszystko, co mówiłem już. Czyli, że kopiujecie, tam pokazujecie innym, e, swoim kolegom ten link, oni w niego wchodzą, klikają get link i dostajecie darmowy punkt, także to jest bardzo spoko. E, oczywiście na tej stronie nie można używać adblocka, bo nie będą wchodziły punkty, bo oni ogólnie zarabiają tutaj na reklamach, także jeśli wam ten poradnik się przydał, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i jeśli chcecie więcej takich poradników, gdzie możecie, nie wiem, dostać jakieś darmowe serwery czy coś takiego, to piszcie w komentarzach i zostawiajcie łapkę, także dzięki za oglądanie i piona mordy.
Wali Tomcia, bo Tomciowi się należy, chociaż w chuja wali Konsta. W tym roku zmienią.